Cześć, witajcie w lekcji na kanapie. Dzisiaj piosenka zespołu Sumptuastic, Kołysanka. I myślę, że nie powiem nic więcej ponad to, że ta piosenka ma już ponad 20 lat. Z tą myślą Was zostawiam i przechodzimy do roboty. I teraz tak, jeśli chodzi o akordy, to posłużymy się akordami C, dur, A-moll, F-dur i G-dur. Myślę, że mimo wszystko te będą najwygodniejsze. Są takie tonacje, na przykład G-dur, gdzie nie użyjemy żadnego barowego, ale żeby grać w oryginalnej tonacji, musielibyśmy się przesunąć gdzieś z kapodasterem na bardzo niekomfortowe już pozycje, więc przemkniemy, spróbujemy przebrnąć przez ten jeden barowy F, ale myślę, że nie będzie tak źle, zawsze można użyć sobie jakiejś uproszczonej wersji. Natomiast oryginalna tonacja to tonacja E-dur, w związku z tym, żeby grać w oryginale, będziemy musieli założyć kapodaster na czwartym progu, ale to zaraz. Jeśli chodzi o prawą rękę, wakacje, ponieważ znowu używamy, myślę, że najmilej rytmu harcerskiego: dół, dół, góra, góra, dół, góra, dół, dół, góra, góra, dół, góra. I on odpowiednio rytmicznie zagrany spokojnie nam załatwi sprawę. Ok, wiemy już, jak pracuje prawa, znamy też akordy w lewej ręce. Jeśli oczywiście jeszcze są jakieś przestoje, kłopoty, jeżeli macie jeszcze małe tutaj sprawy do nadrobienia, no to ćwiczymy przejścia między akordami, aż dojdziemy do zadowalającego poziomu. I jak już to umiemy, możemy tak naprawdę zagrać od początku do końca jedno C, jedno A, bo mamy w jednym okienku, oraz F i G w drugim okienku, a więc wszystko po jednym razie. I jeszcze raz. I teraz zobaczcie, nakładamy sobie kapodaster na czwarty próg. To staje się teraz naszą nową białą tutaj poprzeczką, naszym progiem 0. I od tego odmierzamy sobie C-dur. I wszystkie akordy po kolei. To jest oryginalna tonacja już E-dur, stworzona na kanwie tych czterech, które sobie poznaliśmy. I w takiej też tonacji śpiewa zespół. Jeśli nie chcecie grać z kapodasterem, nie macie go, a umiecie wszystkie chwyty, to po prostu warto zagrać sobie E-dur, C small, A-dur i H-dur, B-dur.
I też kręcąc naokoło tymi chwytami mamy gotową sprawę. Dobra, jeśli potrenowane C, A, F, G, to możemy sobie spróbować zaśpiewać refren, na razie bez kapodastera. A ja będę twym aniołem, twą radością, smutkiem, żalem. Będę gwiazdą na twym niebie, będę zawsze obok ciebie. No dobra, to mamy. <laughs> I teraz przechodzimy już sobie do wersji, którą spokojnie możecie grać razem z YouTube'em. Wiem, że są też tacy ludzie, którzy bardzo to lubią i są też tacy, którzy tego nie znoszą, ale warto zawsze jest mieć jakiś wybór. Śpij, zamknij oczy, śnij. Śpij, zamknij oczy, śnij. A ja będę twym aniołem, twą radością, smutkiem, żalem. Będę gwiazdą na twym niebie, będę zawsze obok ciebie. Tam jest jeszcze ta część Twym aniołem, twym aniołem. Ale jak widzicie, jest to dokładnie to samo. No to podsumowując, mamy wszystko, czego potrzebujemy. Jeśli chcemy grać z YouTube'em, z oryginalną tonacją Sumptuastic, zostawiamy kapodaster na czwartym progu. Jeśli nie, wracamy na goły gryf, bo jest na przykład za wysoko w oryginalnej tonacji i gramy sobie bez żadnego capo. Dajcie znać, jak Wam poszło. Jeśli Wam poszło, jeśli <laughs> ta piosenka w ogóle leży w... A tam. Ja jej nie słyszałam 8 lat i jak ją sobie przypomniałam, to nie mogłam się powstrzymać. Do zobaczenia w następnej lekcji na kanapie.